Cześć kochani. Dawno ze sobą nie rozmawialiśmy w ten sposób. To jest chyba pierwsze takie nagranie, kiedy ja siedzę i patrzę się w telefon od, żeby wam nie skłamać, od kilku lat, chyba 3 lat. Kiedyś spotykaliśmy się w ten sposób częściej. Dzisiaj spotykamy się w ten sposób w wyjątkowych okolicznościach, ponieważ zaszło u mnie sporo zmian, o których pewnie część z Was, która obserwuje mój profil instagramowy, mój profil facebookowy, wie. Może też osoby, które oglądały wywiad z czytaczem, tutaj Daniela pozdrawiam ze strefy czytacza, też o tym wie. Ale część osób pewnie, bo mam z tego co widzę na tym YouTubie ponad 600 subskrybentów i subskrybentek, więc część osób też jednak obserwuje tutaj ten profil i no rzadko tutaj się coś działo. Dlaczego? Po pierwsze, zawsze podkreślałem, że YouTube nie będzie priorytetem mojej działalności. No nie wiem, no chyba że jakiś filmik wywali na milion wejść, no to wtedy <laughs> zmienię zdanie, tak? Ale w zasadzie YouTube'em się nie zajmuję i nie mam zamiaru się zajmować jakoś tak full time. Full time zajmuję się, o czym osoby, które pewnie już oglądały wywiad z czytaczem sprzed pół roku. Nie, kiedy on był? Kiedy myśmy to nagrywali? Z 3 miesiące temu? Jakoś niedawno, Boże, mi się to wydaje, że cała wieczność minęła. No w każdym razie tak, jestem full time pisarzem. Stało się. W sensie żyję z pisania. W sensie serio sprzedaję w tej chwili dość książek, żeby się z tego utrzymać. I od tego właśnie chciałem zacząć. Dziękuję wam. Dziękuję wam, moim czytelnikom, którzy towarzyszyliście mi od... Jestem na tym rynku już, słuchajcie, 15 lat, choć trudno w to uwierzyć. Zaczynałem od opowiadań, później były powieści wydawane kolejno w Drageusie, w Fabryce Słów, teraz w Bukowym Lesie. No i cóż, stało się. Faktycznie jest was na tyle dużo, że byłem w stanie już rzucić moją pracę zawodową i jestem w stanie full time pisać książki, co mnie bardzo cieszy. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, bo to dzięki wam. Także bardzo wam dziękuję. No i jak to teraz wygląda? No, wygląda to teraz tak, że jak zauważyliście, jestem w stanie dostarczać wam książki trochę częściej. Są one, jak sądzę, trochę bardziej dopracowane.
I te premiery będą, mam taką nadzieję, przynajmniej będą trochę bardziej zagęszczone. Przynajmniej staram się, żeby tak było. Jak to jest, to często zależy od kalendarzy wydawniczych. I tutaj mieliśmy przykład tego w tym roku, jak wydałem mniej więcej 3 książki w 3 miesiące. To nie dlatego, że ja byłem w stanie miesiąc po miesiącu je pisać, tylko po prostu to są książki sprzed lat. Ale kalendarze wydawnicze 3 wydawnictw tak się pokryły, że wyszło na to, że właściwie ten Saulski pisze książkę za książką. No i cóż, a w ogóle zmienię sobie pozycję, bo tak mi będzie wygodniej chyba. No i cóż, co dalej? Jak wiecie, chyba najważniejszą z tych premier była ta premiera, tak? Czyli Gaijin w wydawnictwie Bukowy Las. Dlaczego Gaijin jest tak istotny i dlaczego jest tak istotną zmianą dla mnie? Przede wszystkim jest to odejście od fantastyki. Coś, co planowałem od dość długiego czasu już i jakoś w okolicach 2022 zaczęło mi się krystalizować to, że mam ochotę zaryzykować w nowym nurcie, w nurcie, w którym poruszałem się tak naprawdę dłużej nawet niż w fantastyce, ponieważ pierwsze takie poważne próby literackie to były w liceum i to były próby kryminalne. W gimnazjum pisałem trochę tam opowiadań fantasy, które później przerobiłem na teksty, które znacie obecnie jako Serce Lodu, Krew Kamienia i Czarne Słońce. Właśnie powinienem powiedzieć Serce Lodu, Czarne Słońce i Krew Kamienia, bo tak powinno się je czytać w takiej kolejności. Natomiast faktycznie już od dłuższego czasu chciałem się zająć tą literaturą kryminalną, sensacyjną, thrillerową. Poczekajcie, jeszcze raz się poprawię, bo to, jak widzicie, stara formuła działa, czyli mówię do was na spontanie, bez przygotowania, amatorsko totalnie i chyba odpowiada wam taka formuła, bo przynajmniej jest bez cięć, więc wiadomo, <laughs> że filmowany mówi szczerze. No, wracając i no już nie będę przeciągał, tak, ale w którymś momencie stwierdziłem, że to, co chciałem powiedzieć w fantastyce, już powiedziałem i teraz mam ochotę wrócić do tego wielkiego marzenia, jakim było pisanie książek w mainstreamie, kryminałów, thrillerów, w Polsce zwanych, mucha mi tu wpadła, zwanych z jakichś przyczyn sensacjami. No i co w związku z tym? Napisałem tę książkę Gaijin, bardzo się ona spodobała w kilku wydawnictwach, ja wybrałem jedną z ofert.
Więc książkę wydało wydawnictwo Bukowy Las. Jest ona już od jakiegoś czasu dostępna. Cieszy się dość dużą popularnością, za co znowu dziękuję. I witam tutaj też wszystkich nowych czytelników, czytelniczki, którzy tu są ze mną. No i cóż, drugi tom wyjdzie wkrótce. No i to jest taka najpoważniejsza faktycznie zmiana, jaka zaszła u mnie. Czy planuję pisać książki fantastyczne? Dobre pytanie. Na ten moment nie, bo no nie. <laughs> Ale to nie jest tak, że ja się odcinam od fantastyki kategorycznie, już nigdy nie będę pisał fantastyki. Nie, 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 nie. Może być tak, że przyjdzie mi do głowy jakiś pomysł na książkę fantastyczną i wtedy ją napiszę, ale na ten moment nie mam takiej potrzeby w serduszku. Także co... A, wiem, na co też czekacie w związku z tym. Co z Kresem? No właśnie, co z Kresem? Co z Kresem, kochani? Otóż tak, stan na ten moment gadamy na samym, samym początku września, więc stan na pierwsze kilka dni września jest taki, że prace produkcyjne z mojej strony nad finałowym tomem Kresa zostały zakończone. A mogę zdradzić, że tekstu, który zdołał Witek napisać przed śmiercią, było jakieś 120 stron z kawałkiem. Mojego maszynopisu, czyli już tej mojej takiej treści opartej o to, co Witek zostawił i co tam zdołał przekazać, to jest 300 stron ponad. Więc w zasadzie będzie to jeden, nie wiem, jak to wydawniczo wyjdzie i to jest w 100% w gestii Fabryki Słów, ale wyjdzie tej książki jakieś 400 stron lekko takiego maszynopisu suchego. Ile to wyjdzie w druku? Nie mam pojęcia, bo w druku zazwyczaj stron jest więcej. Jak fabryka do tego podejdzie? Nie wiem, to jest w ich gestii, ja im w to absolutnie nie ingeruję. Tekst jest u Ani, czyli u żony Witka. Ania go sprawdza, jest z niego zadowolona, więc ja też jestem zadowolony, bo zależało mi na tym, żeby ten najważniejsza czytelniczka, czyli żona Witka, która no, powierzyła mi to bardzo odpowiedzialne zadanie, żeby ona faktycznie była z tego zadowolona i ona z tego zadowolona jest, co mnie bardzo cieszy. Ale jeśli chodzi o daty wydawnicze, terminy, takie rzeczy, słuchajcie, nie mam pojęcia, tak? To zależy od tego, kiedy Ania skończy czytać, kiedy wprowadzimy ostatnie poprawki. Po wprowadzeniu poprawek tekst trafi do fabryki.
Fabryka będzie robiła cały ten proces wydawniczy, czyli redakcję, korektę i tak dalej. Oni mają swój kalendarz, my absolutnie w to nie ingerujemy, ale też proszę, żebyście nie rzucali się teraz na fabrykę i nie piłowali ich, że szybciej, szybciej, bo to naprawdę to nie jest takie proste, że fabryka sobie mówi, że o, będzie 1 stycznia i wychodzi 1 stycznia. To zależy od wielu czynników. Wiem, jesteśmy w kontakcie z fabryką i naprawdę ludzie w fabryce robią wszystko, żeby to było wydane jak najlepiej i z odpowiednim efektem i ze wszystkim. Także naprawdę nie rzucajcie się <laughs> teraz po tym filmiku na nich, że a, coś tam ten, tak? Wszyscy, naprawdę wszyscy pracują nad tym, żeby ten cykl godnie zakończyć. Ja z kolei, jeśli chodzi o moje projekty, to jak zauważyliście, no i jak wspominałem na początku tego filmiku, raczej się kieruję teraz do mainstreamu. Wyszedł Gaijin, wyszło Eldorado z Fabryki Słów, które widzicie tutaj, czyli też western pełnokrwisty, polecam go. W październiku wyjdzie drugi tom Gaijina. No i cóż, i co dalej? Nie powiem. <laughs> Nie powiem, ale to, co mogę powiedzieć, co się będzie działo, mam nadzieję, na tym kanale. Otóż podczas licznych moich wizyt na rozmaitych targach i festiwalach literackich dość dużą popularnością cieszył się wykład o tym, jak wydać książkę. Podkreślam, wydać, nie napisać książkę, bo to jest różnica. Nie ma uniwersalnego przepisu na napisanie dobrej książki, ale na wydanie książki myślę, że jest pewien uniwersalny przepis i ja go podaję. I teraz tak. Planowałem rozbudowaną wersję tego wykładu wygłosić na pewnym dużym toruńskim festiwalu literackim, ale tenże został odwołany, a nie podaję jego nazwy, no bo nie uprawniono mnie do podawania nazwy tego wydarzenia, więc no, ale w każdym razie nie wygłoszę go tam, więc pomyślałem, że wygłoszę go tutaj. To znaczy przygotuję kilka nagrań, podzielę je na części i wy będziecie je sobie oglądać i być może robić notatki i może się wam przydadzą do czegoś. Wiem, że dużo osób, które mnie ogląda, chce wydać własne książki. Wiem, że część z tych osób nawet już książki wydała, więc gratuluję wam. Ja z kolei przygotuję to w taki sposób, żeby to było przyjemne do oglądania, zrozumiałe. Poproszę mojego kolegę montażystę, żeby może jakiś tam jingle przygotował, jakiś ten, bo wiem, że bez tego po prostu YouTube to już fe nie będzie chciał tego szerzej udostępniać, no to żeby to wam się przydało, ale też sami możecie to szerować. Wszystkie będę publikował. Tutaj nie wiem, ile części wyjdzie, bo chciałbym w zasadzie się skupić na wszystkich aspektach wydawania książki, czyli wysyłaniu do wydawnictwa, sporządzania listu do wydawnictwa, odpowiedzi wydawnictwa, redakcji, korekty, przygotowywaniu okładki, później procesowi całemu wydawniczemu, czyli temu, co się dzieje już po wydaniu książki i tak dalej, żebyście mieli jak najlepszą, jak najszerszą wiedzę dostarczoną w jak najbardziej przystępny sposób. A więc nie wiem, ile dokładnie części to będzie, ale na pewno około 4, 5, 6. To tak myślę, że to tak na spoko. Nie wiem, jakiej długości one będą, więc tam przygotujcie sobie ciepłą herbatę czy coś i oglądajcie. Nie wiem też, kiedy będę je wrzucał, bo mówię, no YouTube nie jest jakimś priorytetem mojej działalności, ale też wiem, że jest sporo osób, które tutaj mnie oglądają, więc chcę, żeby były up to speed. No i cóż, no i to właściwie tyle. Tyle u mnie. Chwilę sobie z wami pogadałem. Mam nadzieję, że telefon wyłapał dźwięk, bo z tym zawsze był problem. No i cóż, pozdrawiam was czule i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. I czytajcie moje książki <laughs> i do zobaczenia.